No Wingapo wszystkim, z tej strony Briar, a dzisiaj przychodzę do Was z krótkim informacyjnym filmikiem. Jak mogliście zauważyć po miniaturze i tytule, jest organizowany konkurs. Dosyć długo nad tym myślałam, nawet przed pytaniem, które zostało mi zadane w ostatnim Q and A, ale stwierdziłam, że mam już na tyle widzów i tyle doświadczenia na YouTubie, że warto by było spróbować. Więc krótko mówiąc, od dzisiaj, czyli wtedy, kiedy został opublikowany ten film, możecie brać udział w konkursie. Oczywiście jak w każdym konkursie muszą być warunki, które będą proste według mnie, ponieważ trzeba będzie subskrybować kanał z dzwoneczkiem i mieć ustawione subskrypcje na publiczne, tak żebym mogła zobaczyć. No i oczywiście przesłać pracę w terminie, ale do tego dojdziemy później. A na czym będzie polegało zadanie konkursowe? Waszym zadaniem będzie narysowanie waszej ulubionej postaci z mojego serialu, nieważne czy z tego poprzedniego, czy z tego obecnego. Możecie to narysować w dowolnej technice. Pracę należy przesłać do ósmego września, więc myślę, że jest bardzo dużo czasu na to. E, Na moją pocztę, która zaraz się tutaj Wam pojawi, albo na Instagramie wiadomości prywatnej. Prosiłabym też bardzo, aby Wasze prace były podpisane Waszym imieniem albo nickiem i przede wszystkim jaka jest to postać. W konkursie będą wyłonieni dwaj zwycięzcy. Jedna osoba zdobędzie główną nagrodę, a druga wyróżnienie. Zwycięzców wyłonię po ósmego września, a o wynikach konkursu powiem w filmie, który pojawi się po tym terminie. Dlatego zachęcam Was do bycia na bieżąco z moim kanałem. I to chyba wszystko, co chciałabym powiedzieć na ten temat. Mam nadzieję, że w konkursie weźmie udział dużo osób. No i przede wszystkim mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. A teraz żegnam się z Wami, bardzo Wam dziękuję za oglądanie i bawcie się dobrze.